Kurwa, Jill miała osiem tysięcy punktów. Co Jill robiła cały mecz?
Patryk. Co cię to obchodzi? Nie ingeruj w to, co robiła Jill.
No właśnie, nie ingeruję. Dobra, zrobiłem wszystkie zadania.
Ja robię teraz ostatnie, mam zagrać jako medic.
Mhm. Ja już klikam ready, tylko... Na, złota. Dobra, klikam. <clears throat> A se pierdolnę jakiegoś czarma.
Ale poszalałeś, o cholera.
No.
Ej, który dzisiaj jest? Piętnasty. Za pięć dni Genshin.
No.
Już chyba ten Stalker miał premierę?
Chyba tak.
Czekaj. Eee, wyszukam to. Stalker dwa Xbox premiera. Czekaj, zamów przedsprzedaży. Naprawdę muszę się zalogować, żeby się dowiedzieć takich informacji. Chyba was pobździło. Eee, swoją drogą, wiesz, ile waży?
Mhm.
sto czterdzieści sześć giga.
No mega dużo.
Znaczy wiesz, jak sobie to porównamy do Genshina, który waży dziewięćdziesiąt?
W sumie...
Ale to wiesz, to, że Genshin jest źle zoptymalizowany, to nie ma co brać go po prostu jako wyznacznik.
No właśnie, Genshin jest po prostu tak, o, strzelający.
Claudette się kitra pod paletą już, nie?
Oj, słuchaj, ona jest po prostu przygotowana.
No tak. E, game, game will release on November twelfth.
A nie dwadzieścia?
twenty, sorry.
dwanaście to już by było. O, Davidzia przyszła pode mną tu.
Bo wiesz co? Kręcenie, kręcenie gena, uciekanie przed Deathslingerem. Spridropuję to. Dobra. Nie trafił. Kręcenie gena, uciekanie przed Deathslingerem i... I czytanie artykułu to nie są moje... O! Wyczaił moją metodirkę.
Ja idę pod ciebie tu.
Nie trafił. Kurde, jestem pod paletą! Nie wiem, czy złapię go. Tak! Boże, dziękuję!
Nie ma sprawy.
To było piękne.
Jest na mnie, jest na mnie, zostawił cię.
Ale to w sumie, no ja mogłem wisieć, bo ja jeszcze nie wisiałem.
Hmm, ale wiesz co, po prostu ja, ja trochę na niego wyszedłem.
Spirit na mnie. Dostała paletą. Jezu, spocił mi się odbyt. Chyba.
O kurwa, Spirit jest, ja nie wiedziałem.
No, Spirit.
Ej, to, ja, ja, ja teraz tak właśnie na nią wyszedłem, ale...
O, ja też.
Ej, wow, dwóch nowych killerów akurat jest.
No. O, ściąga mnie zgni zgniła.
W sensie nowych, no nowych tu. Już jest na tobie?
Bo ja trochę ratowałem drugą Mikelę, wiesz.
Eee,
Wszedłem jej w łańcuch, żeby jej nie, nie zabił.
czaję, czaję.
Muszę się zmędzić. Nie mogę się jeszcze leczyć? Nie, jeszcze nie.
Ty nie możesz ogólnie.
Misia, czarnuszka.
To może tylko ten. Jak jesteś medykiem, to możesz po prostu użyć tej umiejętności, no nie? To tam na przykład może cię ktoś, wiesz.
Nie wyleczysz mnie?
To spieprzaj, czarnuszko moja mała.
Ja cię widzę, weź chodź tu do mnie. Ja widzę cię, ty mnie też widzisz, idę na ciebie.
Spirit tu jest, uciekaj.
Dobra, stój, stój, stój. Ja nam dam umiejętność i ty jesteś uleczony, ty jesteś...
Ja też dałem. Tak, bo, bo, bo dałem ja to, ja i ty.
Uleczyliśmy się. Zajebiste, ej. To jest super połączenie, żeby w dwójkę grać medyki.
Yy, zestunowałem ją paletą. Leci za mną, będę leżał.
Dobra. Masz tam jakąś paletę czy coś? O tur...
Jezu! trzysta sześćdziesiąt zrobiłem!
Brawo.
To ja nawet nie wiedziałem, że tak umiem.
Kurwa. Typ nie miał terroru.
Mnie złapał!
O curwa. A na mnie się Spirit przeniosło, się wymienili. Kurwa, tego nikt nie...
Umiera na haku ten Kanada B S, nikt go nie zdjął.
No nie, nikt go nie, nikt go nie zdjął. No, zajebiści są.
To jest ta Morelica.
Czekaj, no ja idę szybko zdjąć go, ale nie zdążę.
To nie był on chyba, nie?
Nie, nie, to nie był on.
Wyleczyło nas.
Ja pierdolę.
Kocham to.
Tak, to jest fajne akurat, no, to mi się podoba.
Idzie tu już skądś, nie wiem skąd. Obok są.
Tylko Spirit chyba, nie? Czy...
Nie, strzelające.
A, bo oni chyba mają inny terror tutaj. Dobra, jeszcze to jest zrobione tutaj. Chuj w to, czy się trigadujemy, ja tu nie wiem, jak się tu trigaduje, te mapy są... Wiesz co? Dawaj.
Przyjmuję!
Dobra, dobra, ty uciekaj, bo ty umierasz.
Ale przyjąłem chociaż.
Kurwa, Niunia przyłazi dwa na godzinę.
Kto?
No ty!
Nie.
Nie, nie.
Przecież przyszedłem.
Dobra, wracę do tego gena, ale muszę się... To ten fiut co chwilę traci terror, to mi się bardzo nie podoba.
Myślisz, że wgrał seperki?
Tak. Kurwa, dziwka tu mnie wbiła. Kooperacja, to mi się nie podoba.
Jak chcesz, to... A nie, bo ty jesteś daleko, dobra. A nie, czekaj. Ty tam jesteś, dobra. Bo chciałem powiedzieć, że jak coś to przyjdź, bo...
Denerwuję tą, która mnie nie chciała leczyć. Udaję, że ją ściągam, a tak naprawdę jej nie ściągam.
O. Proszę.
Za to, jak ona się zachowała wobec mnie, będę dziś toksycznym surwem po prostu.
Dobra, mnie Mikaela zdejmie. Dziękuję, Mikaela. Ale krzyknął ten muścina.
Ona biega, Patryk za mną, ona mi teraz nie odpuści. Zrzuciłem na nią paletę.
<laughs> No trudno.
Zestunowałem ją paletą jak coś. Tą morelicę.
To zawsze jest Claudette. Taki gracz, który leczy cię?
To... Wyleczyła mnie!
Jebne. Minąłem się z nią.
Żółta?
O Boże. Jeff niszczy totem, to jest ten mityczny gracz po prostu. K- Powiedz mi, co totemy w tym trybie wnoszą? Nic. No po prostu...
Tysiąc punktów.
No tysiąc punktów.
Może ma zadanie, że musi pięćdziesiąt tysięcy blood pointsów zebrać.
Chociaż w sumie jak masz zadanie, na przykład jakieś takie, nie wiem, tylko nie wiem, czy one się liczą, na czyszczenie totemów, to w sumie na tym trybie...
Kończę ostatniego gena. Jeżeli nie przyjdzie, to kończymy. Mhm, koniec. Jesteś pod bramą?
O kurwa, nie, leżę, leżę. Wiesz co, uciekaj, nie pokazuj się jej. Ruska Mikaela dostała chyba, tak.
Może zrobię tą bramę? Myślisz, że dam radę?
Wiesz co, czekaj, dopiero klikam spectate. Jeff ma bardzo dużo bramy, ale on jest goniony teraz.
Ona tu przyjdzie, wróci. Speret. Szpyryta tu wróci. Szprotka zasrana.
Ruska Mikaela umarła? Tak, na always już.
E, tak, umarła, no. To możesz otworzyć, no. Znaczy, wiesz co, jedyne co to możesz Claudette. Bo...
Jesteś tego pewny, co mówisz?
Czekaj, poczekaj, bo Claudette się menduje, bo mówię, że Jeff już umiera, to mu nawet nie pomożesz. Claudette jest obok ciebie chyba, czekaj. Chyba? Czekaj, nie, nie widzę jej. Ona jest, o kur, nieważne. No, wbiegaj.
Wgoni mnie.
Ej, ale Claudette jest pod drugą bramą. I jest przy tej otwartej, ona ucieknie. W sensie otwartej, ona jest na klika.
Mityczne. Mityczne. Uciekłem ja i ta, która chciała mnie zniszczyć.
Claudette, no. Jebne. Ale się udało.
Moje Nemezis uciekło. A ja jestem jej Nemezis.